Co zrobić, jak masz dietę niskokaloryczną i nie chudniesz? Na przykładzie mojego pacjenta. Ten pan miał e, dietę w ciągu tygodnia pudełkową dwa tysiące kilokalorii i e, jego podstawowa przemiana materii wynosiła dwa tysiące sto kalorii. Od paru, paru lat jego masa ciała była stała i w ogóle nie chudł. Nie wiedział, o co chodzi. Na wizycie miał dwadzieścia cztery procent tkanki e, tłuszczowej i zastosowałam u niego dietę taką, można powiedzieć, rozkręcającą przemianę materii. Dodatkowo parę razy w tygodniu ćwiczył. Wiecie, jaka wyszła jego całkowita przemiana materii? Prawie trzy tysiące kalorii bez ćwiczeń, czyli ćwicząc powinien zużywać jeszcze więcej e, kalorii. Zastosowałam dietę dwa tysiące siedemset kalorii siedem dni w tygodniu i wprowadziliśmy regularne treningi trzy razy w tygodniu. Zobaczcie, co się stało w miesiąc. Jego tkanka tłuszczowa z dwadzieścia cztery przecinek jeden procent spadła do dwadzieścia dwa przecinek trzy procent mimo zwiększenia ilości kalorii. Jeśli przez dłuższy czas jemy za mało, nawet poniżej naszej podstawowej przemiany materii, wtedy wchodzą mechanizmy adaptacyjne i po prostu wydatkujemy mniej i już nie jesteśmy w deficycie. Także na tym przykładzie e, zastanówcie się, jeśli nie chudniecie, a wiecie na pewno, że jecie poniżej, e, swojego własnego zapotrzebowania, trzeba się zastanowić, czy nie warto na ten moment troszkę wz-, na pewien czas zwiększyć, e, kalorykę swojej diety. A ty masz jakieś doświadczenia z większą kalorycznością diety i dzięki takiej diecie udało się schudnąć?